Siemano, siemano, to ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku... <laughs> Ale kurwa, spotkałeś dziurę. <laughs> Nie wiem, co się stało. Trzeba tu przedmuchać, kurde. Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest. Także dzisiaj ogarniemy dmuchanie z psintu. Bo pozaklejały się pewnie chłodnice tymi pyłkami. A wieczorem pojadę pryskać pszenicę. No bo generalnie pszenżycie miało być robione taki zabieg łączony T dwa, T trzy, ale jeździłem, patrzyłem, kurde, zdrowe zboże, liść flagowy po prostu jak malowany na zielono. No to stwierdziłem, że w sumie się trochę to przeciągnie i zrobi takie T trzy, jak wyrzuci pilniki. No i wyrzuciło pilniki, kurde, ale pyliło. A pszenica jeszcze nie wyrzuciła pylników, bo się dopiero wykłosiła. I tu zigi cieknie z tego kuźwa. Więc w pszenicy będzie robiony zabieg wcześniej. Nie mogę czekać do, na T trzy stricte, bo pszenica akurat troszkę choruje na liściu flagowym. Znaczy takie ślady są. Ale tu jest brudno. O kurde.
Dobra. Starczy chyba. Jest okej, no to już naprawdę chlew się taki zrobił od tych pyłków. W sumie w środku też w dużej mierze przez to, że nie założyłem tej osłony. Co więcej, ja tu już nie wiem, gdzie ta osłona jest. Tam jest jakiś olej. A olej to wszystko. Dobra, to już widzę, że do dmuchania będzie. Ale tam w oleju nie widać pyłków, żeby były. Flaków takich tych. Nie wiem, rozkręcać to. A pierdziele, wydmucham tylko tą górę. A to zrobię po pryskaniu pszenicy już. Jak już ciągnik nie będzie miał styczności z tymi, z tymi pyłkami wszystkimi, bo nie wiem, pszenica jeszcze chyba nie wyrzuciła pylników. Oczywiście mnie się nie nagrało. Kurde, zapomniałem recorda włączyć. Record video. No ta, teraz trafić, kurwa, w tę dziurę. Dalej. O kurwa. Teraz. No teraz to ta. Git. Paliwo jest. Na te trzy hektary pszenicy to starczy. No. I teraz tylko czekać, aż się ściemni, uspokoi wiatr. Nie mogę czekać bezczynnie. Pojedziemy po beczkę. Czosnek rośnie. Ziemniaki rosną, ale to są moje ziemniaki. I tu ich jest ewidentnie więcej. Tu się też coś przebija. I tu też się przebija, czyli wszystkie właściwie są. Nie wiem, jak tu mogło się coś nie wysadzić.
A tu jest ten kwalifikat, sralifikat, kur... I co? Co trzeci kurna ziemniak jest. Nie no, coś się tu, coś się jeszcze wybija, ale strasznie, strasznie po prostu dużo jest ziemniaków. O, tu będzie gdzieś, zaraz wam pokażę z pewnością. Bo tu albo sadzarka zapomniała się i nie wysadziła. Tak, sadzarka tu się zapomniała chyba. Nie, gdzie kurwa zapomniała? Właśnie takie coś. O, widzicie to? To, to nawet zgnite w cholerę to. I ciekawe, jak rozparpię ziemię tu. No dobra, tu jest kiełek. No i co? Tu już powinny być ze dwa, trzy ziemniaki. I teraz parpiemy, parpiemy. I kur... tutaj też. A nie, do... no i popatrzcie, jest ziemniak, ale on, o, gnije i chuj wypuści. To jest sprawa dla reportera normalnie, takie coś. Chciałem fajnie, naprawdę, kurde, normalnie w centrali kupiony sadzeniak, zaplombowany. Tu jest jeszcze, tu jest jeszcze jakaś szansa, że on wyjdzie. Ale to masakra, nie? Masakra, takie coś oszuści, kurna, banda decydentów, złodziei. Także dużo dziur będzie w tym ziemniaku. Dobra, nie przedłużam, jedziemy. Pasek rzęzi jest poharatany, znowu trzeba wymienić. O! Kurde. Saj z powrotem. Ogólnie w beczce wyskoczyły dwie dziurki. Tu i tu. Gdzieś. Tu chyba jest. I to trzeba będzie zrobić. Znaczy zrobi to majster, ojciec. Bo ja to nie spawaju takich rzeczy. Ja to bym jeszcze większe dziury wypalił. <laughs> Ja to, drodzy państwo, zatkam po swojemu. Na razie przynajmniej. O, już zaczyna lecieć. Widzicie to? Już leci. I teraz cyk. O kur... muzyk, to jeszcze większą dziurę żeś zrobił. To będzie dobre. O. Kurwa, nie będzie. <laughs> O kurwa, ale co zrobił. <laughs> Ale k***a, zatkałeś dziurę. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> O Boże. No i miałem nie podlewać teraz w południe, tylko wieczorem, ale ja <laughs> jadę trochę wyleję z tej beczki, żeby <laughs> aż tyle nie było. No, już prawie, prawie się wykapało do tego poziomu i no to za dużo wody nie jest, kurde, z dwadzieścia litrów. <laughs> No, więcej chyba jak dwadzieścia trzydzieści nie będzie. To ja sobie to podleję. A to nie tak, że ja nawet nic nie nagrywałem, nie? Bo nagrywałem nawet ostatnio. To sobie zobaczcie, co ja tam nagrywałem, ale... Żeby się przy obredlaniu kurzyło! Kurde! Tak było szybko, dużo pracy, że, że, że to tak nie wyszło, jak chciałem wszystko. Wow. Nawet ostatnio miałem gościa na polu. Jak ubrydlałem ziemniaki, ale u Damiana. To bardzo miłego gościa. Niespodziewanego, ale miłego. O! To tu przyjechał do mnie. Mam jakieś niezapłacone faktury? <laughs> Chyba nie.
Wszystko popłacone.
Cześć.
Cześć, witam.
O, to będziemy robić interesy chyba jakieś, co?
No jasne.
Ale wiesz, darmo to uczciwa cena. Dobra, ja sobie tu ponalewam, porozlewam, już nie cieknie. Widzicie, jak naprawiłem elegancko. Kurwa. Uczcie się, tak się naprawia dziury. To ja sobie to naleję, idę na obiad, prysznic do pracy i widzimy się później. O Jezu, ale ja dzisiaj ciężko pracuję. A jakie widoki mam za oknem. Hmm. Jakby się ktoś zastanawiał, czego muzyk po nocach leci, jeździ po polu, to dlatego, że po prostu, po prostu pracuje do późna. Dlatego muzyk po ciemku robi w polu. A tu się kurde instrybutor zaświecił. Trzeba będzie tankować. No nic, przebieram się i jadę. Je- jedziemy razem. Dobra, palimy dziada i zasuwamy. Najpierw koło rzepaku pszenica pójdzie.
I co by tu dać? Ile tu tego jest? Tu jest pół litra. Tu jest pół litra, tu będzie mniej, tam jest hektar czterdzieści, zero siedem, zero siedem. Soligor. I rozwadniamy. Łukasz, kup sobie rozwadniacz, bo się zatrujesz. trzysta. Nie, dwieście pięćdziesiąt. Tu jest trzysta. To jeszcze, jeszcze, trzysta trzydzieści. Zalejemy, będziesz pan zadowolony. Nie widać kropki, nie widzicie, ale jest pomiędzy trzysta trzydzieści a trzysta pięćdziesiąt. I tam lata sobie. Dobra, wlany. Lance na polu. Jedziemy. I kita. No, Łukasz, ale miotła! No trochę miotły jest, ale nie aż tak dużo, jak się może wydawać, że tak powiem. Ogólnie kłosy są w porządku w miarę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tego dolnego nie liczyłem, nie? Bo to się nie liczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i miotły sporo. <laughs> Tu, tu ja nie wiem, co tu się stało. Ja pierdzielę. Tu jest sama miotła. Tutaj kawałek to jest sama miotła. Nie wiem, ja od tej strony startowałem z odchwaszczaniem i powiem szczerze, że chyba musiałem dokręcić ciśnienie trochę bardziej po drodze, bo tamtej miotły już tak nie ma. Nie wiem, czy to widać. Nie widać. Będziemy jechać, to może będzie widać. Ale tu jest straszne miotła. Straszna miotła. I teraz tak, ta strona była odchwaszczana bokserem, a ta strona była odchwaszczana ekspertem. Ekspert Met i Legato. I proszę zobaczyć. Widać jakąś miotłę? Trochę widać. Ale naprawdę trochę. Nie wiem, to by trzeba było w słońcu patrzeć. Ech, tu. Tu jest. To tak miejscami tylko poprzepuszczało trochę, bo tak. To nawet w ścieżkach nie ma. Dobra, rozkładam się. Jedziemy.
Kurwa, wąż. Teraz tu, oto gówno. Zaczęło się lać, ale wyskoczyłem, zakręciłem filtr. Nie wiem, co się stało. O, to się cieknie. Ja pi... To się urwało tu. Nie chcę tego macać teraz bez rękawiczek. Chodzi o to, że na szczęście tu się nic przy pompie nie stało. Tu mi wyrżnęło, nie? Tutaj. O. To z tego. Yy, tam jest taki kołnierz. Prawdopodobnie ten kołnierz ucięło. Tam chyba jakaś resztka została. Nie wiem, co się tu stało. Po prostu odstawię opryskiwacz do tyłu z traktorem. To to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jutro będziemy naprawiać opryskiwacz. Woda już mi się też skończyła. Tyle razy ręce myłem, że, że już nie ma. Trzeba będzie nalać. Ech, dobra, trzymajcie się. Na razie, cześć.